Rzucaj na przewody.
I tutaj też.
No. A. Czekaj. Dajesz!
Nic nie mówi, nic nie mówi.
Bo nic nie słychać.
No i jak to lecimy?
No za mną.
Dobrze, to ja robię na...
Za mną. Ja na razie jakby wolno zbieram szyk, tak? Jestem z prawej strony.
Nie, tu tak.
O.
No gonię was, gonię.
Brzyku nie za wolno?
Dla mnie jest okej.
Dobra, no to tak w sumie możemy kręcić. W lewo.
Ja mogę tak bez problemu lecieć z taką prędkością.
W lewo.
Nawet trochę szybciej chyba powinienem.
I znów w lewo.
Ja przyspieszę, bo...
U mnie. Wyrównanie. Będzie w lewo.
Dobra. Ja dołem trochę bardziej lecę.
Dobra. I znów w lewo. To jak w żużlu.
Nie, ja mam bardzo dobrze leci. Nie zwala się, nie.
Wyprostowanie. W lewo.
Ile gada?
Z połowę?
Może ja za daleko robię ten zakręt.
Aj, dobra. Trochę odbijam i w lewo, bo trochę za bardzo uciekłem. To jest właśnie, że się ustawiłem prostopadle do pasa, a nie równolegle do linii prądu.
No to pyknij sobie jakąś tą beczkę.
Ja?
No.
To muszę chyba pójść wyżej. Czekaj, będę robił beczkę.
Pętlę robi jaką ładną tę na 10.
No widzisz, przepada mi. Albo wiesz co, bo ja mam tendencję do ruszania wysokości.
Ale w czym? W beczce?
Tak. O, teraz lepiej. No.
Ja też już koniec.
Tak, tak.
Nie, ja mogę latać. Ja nic nie dostanę. Jak się będę eskortować.
Dobra, ja będę lądował, ale
Ja będę lądował praktycznie w osi pasa.
te samochody to chyba są niedobrze tutaj teraz ustawione.
Dobra, ja ląduję w osi pasa.
W osi pasa to ja chyba tak samo zrobię.
Kurde, ale chyba nie. A, pięknie. Ten Hurricane.
Uwaga!
Dawaj go tu bliżej.